Siemano, korzystasz z kamery sportowej DJI Osmo Action Camera i po ostatniej aktualizacji Androida masz problem z otworzeniem aplikacji sterującej między telefonem a kamerą dji mimo? No to obejrzyj tego TikToka do końca, bo znalazłem dla Ciebie rozwiązanie.
Dochodzi czwarta nad ranem. Słuchaj, a ja wciąż siedzę i próbuję rozwiązać problem z dji mimo. I właściwie jest to problem, który doskwiera mi od blisko 2 miesięcy po aktualizacji Androida na moim Samsungu Galaxy S20 FE. Zdaje się, to jest ten telefon właśnie. Nie mogę otworzyć tej aplikacji po prostu. Spójrz, nie? Popatrz, co się dzieje. Cały czas. Na iPhone'ie działa, na Androidzie nie. Więc wiecznie mam problem z szybkim montowaniem filmów, które mógłbym sobie ściągnąć po prostu poprzez tą aplikację do telefonu, gdzieś w trasie nad wodą i tak dalej, żeby szybciej się podzielić chociażby z moimi odbiorcami na YouTubie czy na TikToku lub Instagramie jakiś materiał szybki. Nie jestem w stanie tego po prostu zrobić. No i teraz poszedłem sobie po rozum do głowy, ponieważ nie ma żadnej informacji wsparcia ze strony samego DJI w sklepie Androida. Więc pomyślałem sobie, a właściwie powinienem to zrobić już dawno temu. Pomyślałem sobie o jednej rzeczy, że wejdę na Google'a, wpiszę sobie dji mimo APK. Od razu mi się wylistowało w Google od razu dji mimo Download Center. No to wchodzę sobie tutaj. O, dobra. I zanim ściągnę tą aplikację DJI-a ze strony DJI, to wyjdę do pulpitu, czy panelu, zwał jak zwał, i odinstaluję tą aplikację, którą mam aktualnie zainstalowaną, i to jest aktualna aplikacja pobrana po prostu ze sklepu Google'a. Pyk, niech spada, żeby nie było żadnych konfliktów pomiędzy dwoma aplikacjami, bo nie wiem, czy tamta się nadpisze. Dobra, robimy download. Plik może być szkodliwy, ale oczywiście pobierz mimo to. APK. Przygotowuję aplikację. Ustawienia. Zezwalaj z tego źródła. Zainstaluj. Otwórz. Otwórz. Mordo, zgadzam się. Dobra. Słuchajcie, rozwiązałem wasze, że tak powiem, troski. Jeżeli mieliście ten sam problem, który ja miałem, to mam nadzieję, że wam pomogłem.